Witam i zapraszam na ostatnią dzisiejszej relacji z zawodów drużynowych, z zawodów, które będą na pewno za chwilę tutaj cieszyć się swoją renomą. Przed nami ostatnia grupa pierwszej serii konkursowej, potem seria finałowa. Po trzech grupach na czele na razie drużyna Polski, ale tylko jedną dziesiątą punktu przewagi mamy nad drugą ekipą Francji i Kanady, czyli ekipy, która podobnie jak my była także mocna w serii próbnej. Trzecia na razie Słowenia, która poprawiła się wyraźnie w stosunku do serii próbnej. Czwarta Szwajcaria, potem Norwegia, Kazachowie ze Estończykami, Finowie, Rosjanie. I wyraźnie słabsi na razie Niemcy i Czesi, którzy raczej są już bez szans na to, by awans do serii finałowej sobie wywalczyć. Przed nami ostatnia grupa, stacjonują Niemcy. Andreas Wellinger. No, sto dwadzieścia trzy metry. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Oczywiście wynik słabszy Niemców, no bo w serii próbnej mieli ponad czterysta punktów, teraz trzysta trzydzieści sześć raptem. Mimo dobrej postawy Wellingera. E, Słowenia. E, fatalny występ e, Bora Pavlčicia, ale strata nie na tyle duża, by, znaczy wpadka nie na tyle duża, by Słowenia awans przegrała. dziewięćdziesiąt pięć metrów, no szkoda tej wpadki oczywiście, bo do tej pory w drużynie wszystko grało. Teraz jednak na koniec taka wpadka nie, nieprzyjemna. No ale Van Słowenia z awansem będzie. Teraz ekipa Francji i Kanady. Vincent de Comsevoix. No. Dobre noty, ale odległość trochę brakuje. sto osiemnaście i pół metra. Noty, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. To prowadzenie wyraźne nad Słowenią oczywiście. pięćdziesiąt sześć punktów, ale, ale prawdopodobnie to oznacza, że Polska będzie po pierwszej serii prowadzić. Drużyna Czech. Roman Koudelka. Spowoduje, że Czesi będą od Niemiec, no właśnie, e, słabsi. sto dwadzieścia trzy metry, tyle co miał Wellinger. Noty dziewiętnastki. No Niemcy lepsi od Czechów o prawie dwanaście punktów. Półtora punktu miał noty wyższy Wellinger w tej grupie od Niemców. Czesi będą najsłabsi. No i wiemy, że już i Czesi, i Niemcy poza serią finałową.
To już e, oczywiście niemal pewne, chociaż Granerud teraz trochę przysporzył problemom Norwegom. dziewięćdziesiąt siedem metrów tylko skacze Granerud. Wpadka Norwega fatalna. W najgorszym momencie, czyli w ostatniej grupie noty osiemnaście, siedemnaście i pół. Norwegia tuż za Słowenią, dwa i dwie dziesiąte punktu. No ale obie ekipy wyraźnie pokonały Czechy i Niemcy, więc ta wpadka tutaj nic nie zmieni w kontekście ich awansu do serii finałowej. Drużyna Finów, Janne Ahonen. W serii próbnej błysku nie było, teraz też słabo. Ale z awansem. sto dziewięć metrów, noty po siedemnaście i pół, prawie trzynaście punktów za Norwegią. Nousiainen i Ahonen zdecydowanie najsłabsi, tak jak w serii próbnej to było zresztą. Teraz Szwajcarzy i Simon Ammann. Szwajcarzy na czwartym miejscu, teraz mogą wdrapać się do czołowej trójki. Tak będzie. Na razie Simon Ammann, sto dwadzieścia dwa metry, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu jest drugie miejsce. Wyraźna przewaga nad Słowenią, nad Norwegią, tutaj ponad pięćdziesiąt punktów. Strata zarazem siedmiu punktów do ekipy Francji i Kanady. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sabirżan Muminow. No, drużyna była szósta po trzech grupach. Muminow <laughs> nie skacze dobrze. Odległość dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, noty osiemnastki. Drużyna wejdzie do serii finałowej, ale z dalekiej pozycji. Wszystko układa się na naszej drużyny <laughs> tak naprawdę w tym momencie, bo rywale ci najgroźniejsi nie do końca sobie radzą. Drużyna Rosji. Daniil Sandriejew. On nawiązuje do serii próbnej. sto dwadzieścia osiem metrów. Niesamowity Sandriejew. sto dwadzieścia dziewięć w serii próbnej, teraz sto dwadzieścia osiem. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu daje to w tym momencie trzecie miejsce. No i Rosja, tak jak w serii próbnej, będzie na czwartym miejscu prawdopodobnie po pierwszej serii. Kamil Stoch. Do prowadzenia wystarczy mu około sto dwadzieścia metrów. W serii próbnej Kamil miał spokojny skok, teraz też będzie bardzo spokojnie i czysto, pięknie. sto dwadzieścia cztery metry, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Prowadzimy po pierwszej serii. Nad Rosją przewaga wynosi pięćdziesiąt pięć punktów. Kamil liderem przed Andrzejem Stekałą tym razem o jedną dziesiątą punktu. No ale ważne, że mamy dobre informacje. Prowadzimy z przewagą jedenastu i pół punktu nad drugą ekipą Francji i Kanady. Trzecia jest Szwajcaria. No a potem długo, długo nic, bo czwarta Rosja traci do podium trzydzieści siedem punktów niemal. Potem Słowenia na miejscu piątym, szósta Norwegia, siódma Finlandia, ósme miejsce Kazachów i Estończyków. Potem Niemcy i Czesi. Słowenia, awansując do serii finałowej, zapewniła sobie w tym turnieju zwycięstwo nad Niemcami w klasyfikacji końcowej. Niemcy bez przepustki na Igrzyska Olimpijskie. To już wiemy, nie zobaczymy ich w dalszej części rywalizacji. Zobaczymy ich jeszcze jutro podczas rywalizacji w Bischofshofen i koniec. Ekipy niemieckiej w dalszej części rozgrywek nie będzie.
Czesi kończą tutaj na dziesiątym miejscu, ale oni jeszcze zachowują szansę na to, by oczywiście ten turniej czterech skoczni zakończyć lepiej. Niemcy niestety już zakończył ten turniej na ostatnim miejscu i na pewno wobec tego stracą prawo startu na igrzyskach. Eee, przed nami seria finałowa. Ciekawie się to zapowiada naprawdę, bo Kazachowie z Estończykami tracą aż <laughs> dziewięćdziesiąt punktów do pierwszej Polski. No a awans Niemców i Czech wyraźnie przegranym. To też trzeba to uwzględnić, że przegrana wyraźna o odpowiednio siedemdziesiąt i osiemdziesiąt punktów. Tak to wygląda. Dziwny konkurs, dramatyczny. Pies Paszka najsłabszym zawodnikiem konkursu. No ale taki jest sport. Przed nami seria finałowa, która też na pewno będzie obfitować wiele emocji. Widzieliśmy, kilka drużyn mimo wpadek awansowało do serii finałowej na spokojnie. Były to szczególnie ekipy Kazachów i Estończyków, no i oczywiście też warto notowania Norwegowie, którzy nie mieli żadnej petardy zbytnio, a awansowali na spokojnie. Także tutaj naprawdę ten poziom konkursu nie był jakiś wyboisty, ale też nie był wcale taki prosty, no bo jednak, żeby być w czołówce, to trzeba było mieć jednak jakieś konkretne odległości. Polacy jako jedyni wszyscy poza sto dwudziestym metrem. Yy, troszkę sobie Francja i Kanada, ale tutaj to wszystko jeszcze może się wszystko przecież poprzewracać. Przed nami seria finałowa i pierwsza grupa tej serii finałowej zaczyna drużyna Słowenii i Peter Prevc. sto osiemnaście i pół metra Petera Prevca w serii pierwszej. Teraz yy, no zobaczymy, będzie chyba dłuższy skok. Tak, troszkę lepsza odległość Petera Prevca. sto dwadzieścia jeden metrów. Słowenia mimo wpadki piąta po pierwszej serii. To swoją drogą dobra informacja, no ale zła w kontekście walki o podium, bo straty są gigantyczne. Ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chappuis, sto dwadzieścia pięć i pół metra. Teraz Chapuis z kłopotami. Wpadka Francuza, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra. Noty osiemnaście, osiemnaście i pół. No i to może być dramat Francji i Kanady. Walki o pierwsze miejsce w tym konkursie. Daniel piętnaście. Teraz Tande lepsze. I Norwegia, no, daje, jest teraz na drugim miejscu, sto dwadzieścia trzy i pół metra. Noty dziewiętnastki, drugie, tylko trzynaście punktów niespełna straty do Francji i Kanady. No, zweryfikowało się to po poprzedniej grupie przecież, kiedy to Norwegowie tracili te punkty. Drużyna Finów, Eetu Nousiainen, sto trzy i pół metra, teraz, no dalej, ale z upadkiem. sto dwadzieścia jeden metrów z nieosobowym upadkiem, drużyna jest na ostatnim miejscu. Z niewielkimi szansami, bo tu jeszcze odegra znaczącą rolę w tym konkursie. Szwajcarzy.
Dominik Peter, sto szesnaście i pół metra w pierwszej serii, teraz sto cztery metry. To jest szansa dla Szwajcarów, dla Rosjan, by tutaj wskoczyć na podium. Dobry wynik Dominika Petera, sto szesnaście i pół, teraz sto dwadzieścia dwa i pół. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Jest prowadzenie i to prawie czterdzieści punktów teraz przed Fra-, przed Francją i Kanadą. No teraz Kazachowie i Estończycy awansowali z ostatniej ósmej lokaty, no mają co odrabiać. E, Siergiej Tkaczenko, minimum oczywiście wyprzedzić Finlandię, misja chyba będzie wykonana. Siergiej Tkaczenko sto szesnaście, teraz sto dwadzieścia cztery i pół metra. E, noty po dziewiętnaście i pół punktu, jest piąte miejsce za Słowenią, przed Finlandią. Nad, nad Finlandią przewaga prawie dwudziestu dwóch punktów. No teraz ekipa Rosji. Jewgenij Klimow i szansa. sto dziewiętnaście metrów Klimowa w pierwszej serii, teraz podobny wynik dla Rosji, rzeczywiście miejsce w czołowej trójce. I tak będzie. Jewgenij Klimow sto dwadzieścia jeden metrów, noty po osiemnaście i pół punktu, jest trzecie miejsce, cztery punkty za Francją i Kanadą. Jeszcze troszkę zabrakło tych punktów, ale już niewiele. No i Piotr Żyła. sto czternaście metrów byśmy mogli spokojnie prowadzić. Tyle potrzebuje Piotrek. sto dwadzieścia trzy i pół miał w pierwszej serii, teraz Piotrek skacze jeszcze dalej chyba, albo podobnie. No, sto dwadzieścia dwa i pół, czyli metr bliżej, ale bardzo wysokie noty, po dziewiętnaście i pół punktu dają nam spokojne prowadzenie. Prowadzimy o dziewiętnaście punktów przed Szwajcarią. Polska, Szwajcaria, Francja i Kanada. Taka czołowa trójka. Rosja do nas traci sześćdziesiąt jeden punktów. Marzenie. Na razie jest marzenie. Jeśli chodzi o klasyfikację konkursową, czwarta Rosja, piąta Norwegia, na szóstym miejscu Słowenia, potem Kazachowie ze Estończykami i Finowie. Tak to się prezentuje w tym momencie. Przed nami druga grupa, ostatnia w tej części relacji z tej serii finałowej. Słowenia, Domen Prevc, sto dwadzieścia jeden metrów w pierwszej serii, w serii finałowej sto dwadzieścia jeden, tyle samo. No to dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Zobaczymy, co doda drużynie, bo tutaj rzeczywiście to jest wielka zagadka w tym momencie, jak to się wszystko potoczy. Przed nami ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. No, drużyna jeszcze ma miejsce w trójce, ale nie możesz pozwolić sobie na wpadki. Matthew Soukup sto dwadzieścia trzy metry, teraz krócej, ale na razie jeszcze drużyna prowadzi przed Słowenią. sto czternaście metrów Soukupa. Noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Jest prowadzenie, ale tylko o trzy i cztery dziesiąte punktu. Teraz ekipa Norwegii, która może wykorzystać szansę. Johan André Forfang, sto dwadzieścia trzy metry w pierwszej serii, teraz podobny skok dla Norwegii, prowadzenie. Dynamika na progu była. Odległość piękna. Norwegia na prowadzeniu. sto dwadzieścia sześć i pół metra. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, no właśnie, osiem i trzy dziesiąte. Norwegia przed Francją i Kanadą.
Norwegia powoli odrabia straty, można powiedzieć. Teraz drużyna Finów. Antti Aalto. sto dwadzieścia jeden i pół metra w pierwszej serii. Teraz wynik podobny, więc Antti Aalto dzisiaj solidnie. sto dwadzieścia metrów w serii finałowej, noty po dziewiętnaście i pół punktu, jest czwarte miejsce, ostatnie z dużą stratą do rywali, no ale strata była już duża swoją, swoją drogą. Teraz drużyna Szwajcarów. Kilian Peier do prowadzenia wystarczy sto metrów. sto dwadzieścia pięć miał w pierwszej serii Kilian Peier, teraz, teraz również daleko. sto dwadzieścia cztery no, jedenastki, no i wyraźna przewaga czterdzieści pięć i pół nad ze Estończykami. W serii miał sto metrów, teraz się na to, że będzie to dwóch. No tak. sto dwadzieścia cztery, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół piąte w tym momencie, a więc to było sto piętnaście punktów Słowenii. No i drużyna miejsce w czołowej i Wasili sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia cztery serii jest będzie w czołowej trójce sto dwadzieścia noty, noty dziewiętnaście i pół punktów przed Kanadą, ale punkty za Norwegią. Norwegia na podium Polski. Andrzej Stękała prowadzenia piętnaście, sto dwadzieścia cztery i pół. Miał Andrzej Stękała trochę z ale mimo turbulencji prowadzenie. Formacja sto dwadzieścia cztery metry, noty dziewiętnaście tu prowadzimy z dużą przewagą sześć dziesiątych przed drugą na trzecim miejscu z dużą stratą, która nam się nie zagrozi, patrząc realnie na to, co się tutaj dzieje w finale. Czwarte miejsce dla Rosji, potem Francja z Kanadą dopiero na piątej pozycji, ale wciąż jeszcze na podium ma szansę, bo to wynosi tylko osiem punktów. Potem na szóstym miejscu Słowenia, siódma ekipa Kazachów i Estończyków, ostatnia ekipa Finlandii, no, która nie ma zbytnio szczęścia na razie w tym konkursie, poza tym, że awansowali do serii finałowej. Tak to wygląda. Ciąg dalszy.